Eluwa, Eluwina, niesławny, <laughs> tak, nieznany, nieznany i niesławny MRG się z wami wita. Słuchajcie, w poprzednim odcinku opuściliśmy most zwodzony Stonkana. Także teraz głównym moim zadaniem jest wbicie tej pieprzonej rangi, wbicie tej pieprzonej nowej rangi. Tylko pytanie, jak ja to zrobię.
Oczywiście, że będziesz mógł
Bęk, lecząc ludzi na pewno. Aha, dobra, tam nie dojdę. <laughs> Tam nie dojdę niestety. Ja właśnie, ciekawe, czy ja mogę tam jakkolwiek się dostać. Ciekawe, czy ja mogę jakkolwiek się tam dostać. Au, chyba nie. Chyba się nie mogę dostać. Chyba nie. Ewidentnie nie mogę. No dobrze. No to jeżeli nie mogę, no to trudno. Ach, moje podobizny. Dobra. Słuchajcie, objedziemy sobie... A, bo dobra, nie. Nie róbmy tak. Objedziemy sobie dzielnicę. I uwaga. Objedziemy sobie dzielnicę, tylko po to, żebym mógł tutaj... Wiecie, rozumiecie, żebym mógł kabla zaczerpnąć. Jej. Żebym mógł kabla zaczerpnąć i jedziemy sobie w to miejsce tu. Aha, dobra, to ja tam nie chcę. Ach, te piksele. Ale cóż, całe moje latanko. Ach. Tak przyjemnie się tu lata. Słuchajcie, ogólnie naszła mnie pewna refleksja. I też takie, no, taka nostalgia trochę, bo kurwa. Skurwysynu głupi jeden, no. Daj się trafić. Do widzenia. Naszła mnie w pewnym sensie nostalgia, bo Naszła mnie w pewnym sensie nostalgia, bo wiecie lub nie, ja kiedyś nagrywałem dużo, robiłem materiałów na zapas. Nieraz było to robienie materiałów na... O Jezu. Ała! A czemu ja na granicy tego obszaru jestem? Halo? Tak być chyba nie powinno. A cóż. Tylko ja. To tylko ja i moje złe podejście do gry. Ogólnie wam powiem tak. Naszła mnie nostalgia względem nagrywania, bo uświadomiłem sobie, że kiedyś bardzo dużo nagrywałem w ten sposób, że robiłem odcinków na zapas. No, kurwa, kol. Jezus Maria, dużo ich się tu kręci. Dużo tych ludzi tu jest. Do widzenia. Uuu, bardzo męczący są ci ludzie ziemi. No dobrze. Mamy ogólnie tutaj misję fabularną, ale też co do tej nostalgii, zanim zacznę. Bardzo duża nostalgia mnie złapała, bo kiedyś nagrywałem naprawdę dużo odcinków na zapas. Robiłem to dość nagminnie. No i nie czarujmy się.
Doszedłem kiedyś do takiego momentu, że miałem tych odcinków na zapas, wy nie nadążaliście, żeby to wszystko nadrobić, a ja nie nadążałem, żeby wam odpowiadać na komentarze i jeszcze je wykorzystywać. Względne komentarze, o ile były. No, tak to wiadomo, ja dziękuję wam, że jesteście, że pod każdym odcinkiem chociażby jest ta jedna łapka w górę. No i co? No i ja myślę, że tyle, co chciałem powiedzieć odnośnie mojej nostalgii względem nagrywania. Zaczynamy misję. Misję, która nazywa się Prośba Zika, więc zaczynamy.
Dwight nie żyje, Zeke. Ktoś mu nieźle dołożył.
O, stary! Jego siostra załamie się, gdy jej powiem. Cholera! Znajdź gości, którzy to zrobili. Proszę, stary. Zrób to dla mnie.
Zeke, z tobą naprawdę jest coś nie tak.
Co jest do diabła?
Używasz tej psychowizji, żeby zobaczyć zabójcę?
Nie widzę wyraźnie. To chyba człowiek i pies, czy coś takiego.
Pies zabił Dwighta? Cholera! Mój kuzyn zginął w ten sam sposób. <laughs> Nie powinni otwierać trumny na pogrzebie. Ale stary Smithy się uparł. Ludzie mdleli, rzygali i tym podobne. To było straszne. Wciąż się po tym nie pozbierałem.
Jak mogę, to was kurna będę leczyć, bo chcę w końcu dobić poziom mojej karmy. On tam już spierdził. Mama.
Cholera, to ty? Podoba mi się to, co robisz. Sprzątasz to miejsce?
Po co te plakaty?
Wiesz, tylko coś sprawdzam. Opowiadam o tobie i o tym, co robisz. Który ci się podoba?
Skoro on i tak je porozwiesza, to mogę chociaż zdecydować, jak będą mnie widzieć ludzie. Chcę, żeby mnie kochali, czy żeby się mnie bali.
Przerażający? Nie no, uwielbiany, no. Dobry uczynek, fuck yeah!
Ten mi się podoba.
Robi się! Wydrukuję ich więcej i zacznę je rozwieszać w całym mieście. Będzie wspaniale!
Zeke w to nie uwierzy.
<laughs> To na pewno. To na pewno. Dobra, widzę to echo, więc idziemy za echem. Co to za zaułek? O kurwa. No dobra.
Bez jaj.
No to się nie będziemy tłuc na ziemi, nie ma takiej opcji, a przynajmniej ja na to nie pozwolę. Elo! O, jak ich pięknie posprzątało. S. S. Po prostu S as fuck.
Udało się?
Jeszcze nie. Wszędzie pełno jakichś krabów. Zdaje się, że mutanci robią je ze starych części.
Szukaj dalej, stary. Musimy znaleźć tego śmiecia, który zabił Dwighta.
Szukaj dalej? No dobra, no. Jak trzeba, to będę szukać. <clears throat> Wow, jak ja tu z nich ładne barbecue zrobiłem. Kurwa, to jest odłamek. Dobra, później się tym zajmę.
Cholerne potwory.
No, cholerne potwory. To prawda, Cole. Oni tutaj nas bardzo nie lubią. I my ich chyba też nie.
Co to jest tej? Co to ma być?
Wreszcie cię dopadłem.
Wow! Gościu, ty jesteś kurna, nie wiem, Robocop? Co on jest? Kurna, Robocop? Ty no ja nie wiem.
Hej, Zeke. Zająłem się gościem, który załatwił Dwighta. I żeby było jasne, nie zrobię tego więcej. Nie będę pomagał ci w zaliczeniu laski.
Rozumiem, brachu. Jestem twoim dłużnikiem.
<laughs> Jeszcze dostałem dobrą karmę, nie! <laughs> O Boże, jak zabawnie.
Hej, Zeke, jesteś jeszcze na dachu?
Jasne, brachu. Próbuję złapać siostrę Dwighta. Wpadniesz odpocząć?
Ta, do zobaczenia.
Ta, ja tam wpadnę, bo ja już widzę, znaczy widzę, słyszę izolatorów, więc może być średnie, jeżeli ja tu zostanę dłużej. O, come on, ja chodzę i dosłownie leczę ludzi. Ja nie wiem, może ja powinienem profeskę zmienić. Nie wiem, może ja doktorem zostanę, ty, IRL. Lekarzem. Może będę leczył, kurna, lepiej niż na NFZ. Skoro kolem potrafię, ty, to czy... Ty, w sumie to jest myśl. Doktor Memerji. O Boże, jak śmiesznie przy tym cringe'owo.
Hej, chodź tutaj! Potrzebuję cię!
Mamy bandziora, 190 cm, 90 kg.
Aha. To nieźle mnie potrzebowaliście. Ze mnie bandyty robią, ty. Elo. Dobra, uleczony.
Tak, ty! Wszędzie pełno złodziei.
Ja wiem, że wszędzie pełno złodziei, ale no kurwa, no ja nic z tym nie zrobię, nie w pojedynkę. Niestety, nie dam rady sam. Nie, nie, nie wszystkim. Wszystkim nie pomogę i wszystkim nie poradzę, no. Choćbym bardzo chciał. Ej. Dostałem tą.
Dostałem punkt do dobrej karmy, a nie podniosło mi dosłownie levela nic. W sensie, no, tej karmy mojej. O Boże. Ja już widzę, jak po prostu będziemy robili ten. Jak będziemy pilnowali tej karmy, żeby to było na naprawdę na jak najzajebistszym poziomie. Ja już widzę pilnowanie tej karmy. To będzie jazda. To będzie po prostu gruba dyskoteka wtedy. To wiecie, to trzeba będzie po prostu pilnować tego, żeby ta karma była na dobrym poziomie. No a wtedy łatwo nie będzie. Niestety, w ogóle łatwo nie jest. Ty, dobra, bo ja to przebiegłem. Ja to sobie biegam, biegam, a ja przebiegłem to po prostu w pizdu. O kurna, tak daleko do tej rangi. Tak blisko mam. Czy to jest dosłownie... Nie wiem.
Wiele znanych osobistości odwiedziło dziś granicę kwarantanny i spędziło kilka godzin, dostarczając rozrywki żołnierzom stacjonującym na przedmieściach Empire City. Gwiazda pop Sunshine Wilson powiedziała: Musimy podtrzymywać morale dzielnych kobiet i mężczyzn broniących Empire City, bo tak wiele poświęcają. Jestem głęboko zaszczycona. USO potwierdza, że na następne 2 tygodnie zaplanowano kolejne wizyty.
Dobrze, wy se tam planujcie wizyty, nie planujcie wizyt. Tam ktoś niby jest? Nie ma. A, przepraszam. Jest ktoś. Jakiś żniwiarz?
Ja bym chciał jeszcze pouleczać. Bo naprawdę do kolejnego poziomu dobrej karmy to mi chyba dużo nie braknie. Jezu, oni się tu na Archer napierdzielają, masakra. O! Ludzie postrzelani, niepostrzelani. Gdzie wy się tu bijecie? Dzień dobry. No, come on. Dzięki, dziękuję. Ej, Elu, Eluwa, Eluwina, ty. Jezu, ile ja mam już pedeków? 2000.
Hej, Cole, pamiętasz mnie? Nie?
Nie, nie pamiętam nikogo, ponieważ jakbym miał skupiać się na tym, żeby zapamiętywać ludzi, to bym za cholerę... To bym za cholerę nie pamiętał... To bym za cholerę nie pamiętał wszystkich. To na pewno. Ze smród, ze smród. Kurna. Ludzie, powiedzcie, że wy... Dobra, tutaj chyba nie mam nikogo. Chyba. No ewidentnie. Ja tam wejdę do was, bo wy mnie wkurwiacie. No nie, łap się!
Chcę ich tu w kajdany wziąć. Bo tu jeszcze mogłem. No come on! Ta ranga nie chce się wbić! Ludzie! Przecież tej rangi mam, a mam. Ja tą rangę już powinienem mieć. No nie! Dobra. Idziemy do Zika. Idziemy do Zika już tak permanentnie, ostatecznie, definitywnie i w ogóle.
Dzięki. Martwiłem się.
O Jezus. Wy jesteście naprawdę niemili. Jeszcze ten samobójca, który kolegów przy okazji wysadził. Boże święty. Dobra, grunt, że ludzie nie pocierpieli. Dobra, wbijamy się do Zika. Wbijamy się i no. Idziemy odpocząć. Idziemy odpocząć i wybieramy się potem na kolejną misjonce.
Zabawa w superbohatera jest świetna. Tropienie przestępców. Uwielbienie panienek. Mógłbym tak żyć.
Zeke, przecież nie jesteś superbohaterem.
Cholera, wiem! Ale to nie zmienia faktu, że poznałem smak fajnego życia.
Posiadanie tych mocy to nic zabawnego.
Oszalałeś? Stary! Uwielbiają cię wszyscy dookoła!
Nie przyniosło to nic dobrego.
O cholera, muszę lecieć! Siostra Dwighta jest napalona i gotowa. Wiesz, o co chodzi.
Hej moja, pędzę do następnej podstacji.
Zaznaczyłam ją na twoim GPS-ie. Badam kilka nowych tropów. Odezwę się, gdy przywrócisz zasilanie.
Okej, a więc słuchajcie, ja będąc z wami totalnie szczerym, ja robię ostatni upgrade walki wręcz. Boom. Teraz tak, pobieranie elektryczności. Wątpię, żebym zdobył to teraz. Wątpię, żebym zdobył to teraz. Prawda jest taka, że pobiegałem troszeczkę z wami, troszeczkę się pobawiłem tutaj. 1300 PD, ja myślę, że jest to no, dość dobre rozwiązanie.
Przynajmniej na obecną chwilę. No raczej na błyskawicę się nie zanosi, żebym brał. Jeżeli zdobędę w ogóle tą rangę. No ale może sobie wezmę, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie na pewno będę celował w granaty wstrząsowe na maksa, no bo to wiecie, im więcej mogę, tym lepiej. Dobra, ja zanim zacznę tutaj misję fabularną, to jeszcze tylko was napomknę o jednej bardzo ważnej rzeczy. To, co wam powiedziałem odnośnie odłamków, odnośnie misji pobocznych, spokojnie, ja to sobie porobię poza odcinkiem. Poznajduję odłamki, we will see, jak bardzo dam radę wyciągnąć energię w kolu i czy w ogóle wszystko dam radę wciągnąć. Także jeżeli będą jeszcze jakieś rozmowy, to posłuchajmy, jeżeli nie, no to ciul. I skupimy się na tym, co mamy teraz do roboty. Także ja wam jeszcze chwilę dam.
A, siostra Dwighta właśnie się zmyła. Stary, to była porażka.
Co? Myślałem, że masz zielone światło.
Chciałem dobrze ją traktować. Wiesz, spędzić z nią fajnie czas, nie śpieszyć się. Byle debil może wyrwać pannę na jedną noc. Chciałem czegoś więcej. Tego, co było między tobą i Trish. A ona przyszła i powiedziała, że ma tylko kilka chwil. I zaczęła mówić, że naprawdę mnie lubi. Ale widzi we mnie bardziej przyjaciela. Zawsze będę twoją przyjaciółką, Zeke. Naprawdę tak mi powiedziała.
O, rany.
Kobiety są inne. Nigdy ich nie zrozumiem.
No cóż. Zeke nie postukanci, ani nie podymandzi. Dobrze. Kochani moi widzowie, najukochańsi, jacy możecie być. Ja się z wami żegnam w tym odcinku. W tym odcinku to by było wszystko z mojej strony. Dzięki wielkie za oglądanie i pamiętajcie, aby lajkować, subskrybować kanał, bo to mnie motywuje do dalszej pracy, do dalszych odcinków. Aczkolwiek sam też mam motywację, żeby chociażby tą serię skończyć. No i co? I potem bierzemy się za coś innego, jakiś kolejny tytuł, myślę, na kanale. We will see. Także co, trzymajcie się ciepło, do zobaczyska w kolejnym odcinku. Aha, w ogóle, niebawem ankieta wleci, ale nie będzie ona dotyczyła Infamous, tylko będzie ona dotyczyła zupełnie innej gry. Zupełnie innej gry, zobaczycie jeszcze czego. No i co? I Zobaczycie jeszcze czego, no i co. I widzimy się w kolejnym odcinku z Infamous. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!